Witam wszystkich bardzo serdecznie, szanowni państwo. Dostałem <laughs> mega prezent, dostałem taki kopiec, taką stertę zdrapek. Mamy tutaj 74 zdrapki po 5 zł, czyli za łączną kwotę 370 zł. I się zastanawiam się, czy to zdrapać, czy zrobić jakiś konkurs, jakieś propozycje. Może konkurs dla subskrybentów. Czekam na Państwa komentarze, co tutaj z tym zrobić. A jeżeli konkurs, no to właśnie jaki? Liczę na Państwa kreatywność. Mamy 74 zdrapki, czyli mogłyby dostać na przykład 74 osoby po zdrapce. Można by było zrobić jakąś rywalizację. Żeby była fajna zabawa. O to chodzi, żeby były emocje, fajna zabawa. Także proszę napisać w komentarzu, co zrobić z tymi zdrapkami, bo jest ich naprawdę dużo. 74. Czekam na Państwa komentarze. Proszę zostawić łapeczkę w górę pod filmikiem i do zobaczenia.